Hello. Witajcie na kanale Rowerowe Wypady z Buta Dzisiaj będziemy szli niebieskim szlakiem liczącym około 10 km Sam szlak jest podzielony na dwie części Część leśną i część górską Najpierw idziemy na część górską A później skończymy leśną koło leśniczówki I, i skończymy ten szlak Jest piękna pogoda, trzeba korzystać, trzeba wyjść na dwór i pochodzić. Przedczoraj padało, więc będzie trochę błotniście, ale materiał nie jest złożony tylko z dzisiejszego nagrania. Jest to zbiór różnych moich wycieczek na tym szlaku, więc zobaczycie mniej więcej jak to będzie wyglądało latem, jesienią, zimą. To co? Idziemy! Aktualnie znajdujemy się na urwisku Krystyny. Skąd ta nazwa? Nie wiem. Może wy wiedzie, będziecie wiedzieć, dajcie w komentarzach. Bo ja nie znalazłem, dlaczego to jest urwisko Krystyny. Może jakaś Krystyna po prostu skoczyła tam. Hen. Dół. No, nie chciałbym stąd spaść. Na dole aktualnie jest srebrny potok i czerwony szlak kopernikowski, ale no, sami widzicie je. Jest mało widoczny. Jest lepiej widoczny zimą i jesienią, wtedy naprawdę bardzo dobrze widać sam szlak i ludzi podążających tamtym szlakiem, bo oni oprócz tego, że chyba mnie słyszą, to nie widzą. I się zastanawiają co za... no właśnie. No. To teraz będziemy szli dalej do, do, na granicy takiego terenu zwającego się Last 13 Sosen. Nie wiem, nigdy tego nie liczyłem. Może mi się dzisiaj uda i nie policzyć. Dobra, idziemy. Niebieski to jest typowo górski szlak, więc dla początkujących bym go nie polecał. Znaczy, no nie jest jakoś nie wiadomo jak górski, z łańcuchami, nie wiadomo jakimi podejściami, ale dla ludzi z lękiem wysokości mógłby być mały problem. Pytacie się, ale dlaczego? Przecież tutaj nie ma górek. No, spójrzcie sami. Nie ma górek. Osoby z, lęką, z lękiem wysokości, nie, nie jesteśmy przerażeni a to jest jeden z mniejszych spadów dostępnych na niebieskim dlaczego lubię chodzić niebieskim szlakiem bo jest spokój cisza Chcesz, słychać śpiew ptaków i ta melodia liści można się wyciszyć pomyśleć przemyśleć parę spraw jest po prostu tu ładnie No tak jak już wspominałem, można się tu wyciszyć. Mało osób tutaj chodzi, nie to co na Czerwonym czy na Grimbello. Więc naprawdę polecam. Leśne spacery po niebieskim szlaku w bażantarni. To idziemy dalej, do nieistniejącego Mostka Eleów. Na archiwalnych moich wideach pokażę Wam mniej więcej, jak on wyglądał, ale jakość tych nagrań jest Ujmując krótko dość słaba, ale mniej więcej zarys jak wyglądał kiedyś jest No Teraz aktualnie jest z kamieni mostek Może kiedyś się doczekamy drewnianego, ale wątpię Dobra, idziemy dalej. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best, above all the rest, put me to the test and Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah He got the venom, a tangible weapon, no coming in second This life is a lesson, he got a new engine from pen That's a blessing, new focus, no guessing, just holding up Plusy i minusy chodzenia latem Plus, nie trzeba się ciepło ubierać Jest ładnie, zielono Minus, komary się jedzą żywcem Nawet się popsikałem, nie Dziadyki jedzą, zżerają je żywcem No na górskim da się zmęczyć już Od startu minęło dopiero Znaczy minęło Przeszedłem dopiero 3 km no, Gdzieś tam jest Widoczny, znaczy ja go widzę, Wy nie widzicie Srebrny potok Teraz zmierzamy Na jeden z bardziej stromych podejść na szlaku Na świątynię Dumania Lub Jak znalazło, udało mi się znaleźć gdzieś indziej Górę Sowią Dla mnie To powinno nazwać Góra Dyszenia, bo Człowiek można złapać za podchodząc o, o nie wiem widzicie Nie, to nie grzbiet góry, to jest nasze Zaraz podejście po tą górę o. Czycie tutaj? O tu można się Przedostać łatwiej na tą górę i się dostać tutaj na całą górkę A my według szlaku trzeba startować tu i tu Oczywiście ta łatwiejsza trasa nie jest po szlaku, żeby nie było A chcecie dążyć, iść non stop szlakiem to idziecie tutaj to strome stromę stromę no jest trochę podkos Można. No, no spójrzcie tam za mną to jest tło, które pokazuje jak bardzo podkos jest ta góra. A ja trzymam kamerkę na wprost chwila moment Jesteśmy na górze A cóż to jest? To jest. Ale, chwila. To jest właśnie świątynia Dumania. A my idziemy dalej za szlakiem puszek. No co za ludzie? Właśnie tak, jak jesteście w lesie, sprzątajcie po sobie. Nie zostawiajcie śmieci. Nikt za Was tego nie zrobi. No. Taka skromna ode mnie prośba: nie palcie ognisk tam, gdzie nie jest wyznaczone do tego miejsce. Wiem, aż niektóre, tak jak te tutaj miejsce, patrz, no, ktoś tu już palił. Idealne miejsce na ognisko. Nie, to nie jest wyznaczone miejsce przez państwowe lasy do palenia ognisk. Jeśli już zamierzacie palić w takich miejscach, niska, pamiętajcie, żeby je gasić. Zalewać wodą, żeby żaden ogień się nie rozpowszechnił, zwłaszcza latem, kiedy te pożary są najczęstsze, żeby nic się tu nie zapaliło, bo szkoda, szkoda tego lasu. No, taka skromna. Ode mnie prośba, nie musicie tego słuchać, możecie owsmarować mnie w komentarzach, ale tak. Dobra, idziemy dalej. A, tak mi się przypomniało, jak. Będziecie na świątyni Dumania i stwierdzicie, że już jesteście padnięci, zmęczeni, że uh, takie podejście to już gorzej być nie może. No i jak wspominałem wcześniej, jeśli macie lęk wysokości, to nie idźcie dalej. Nie. Próbowałem z jedną osobą, tak? Moją żoną pójść, ona ma lęk wysokości. Do dziś mi to wypomina. No i ma rację, no... To zrobiłem totalną głupotę. A, myślałem, że drzewo się na nie wali. Dobra. Tak, więc jeśli idziecie z kimś, kto ma lęk wysokości lub wy macie ten lęk wysokości, to sami nie idźcie tedy. Chyba, że chcecie naprawdę zwalczać swój lęk przed wysokością, to jak najbardziej tak, ale z osobą towarzyszącą, bo jak zatrzymacie się i nie ruszycie, to no ja nie mam tu zasięgu. Może ktoś ma lepszy telefon, może lepszą sieć. I ma ten tu zasięg. Ja go tu nie posiadam, więc ktoś kto tu utknie, będzie miał problem. No dobrze Trzeba się bardziej teraz skupić e, Bo widzicie No <laughs> I ja, jak się potknę to będzie źle bardzo źle, bo idę sam, więc jak się połamie, no to będę musiał się jakoś doczołgać gdzieś, gdzie będę miał zasięg. Ale na razie nie przewiduję takich wypadków i raczej takich nie będę miał. Najprawdopodobniej zjadę na dupie, bo znaczy nie jest aż tak źle, jak tu bywa często po opadach ale jeszcze nie doszłem do tych najgorszych zejść gdzie naj, najczęściej jest błotniszcze no. dzięki organizacji ultra wysoczyźnie niektóre odcinki zostały zmodernizowane <śmienny> dzięki czemu można łatwiej zejść na dół nie lecąc na dupie co no, no nie ułatwia wręcz schodzenia. Znaczy nie ułatwia, no, no ułatwia, ale no... Dalej jest ciężko, łatwo można zjechać dalej. Ale porównując do tego, co było przed ultramaratonem, to... Y, z dobre 100 razy łatwiej było zjechać. No, na dupie. <śla> Właśnie. Chwila nieuwagi i lecisz. No ale dzięki temu możemy przejść to i podziwiać takie widoki no. Oczywiście polecam przejście szlaku gdy popada wtedy na pewno tu jest więcej wody i bardziej efektowniej to wygląda tak, nie byłem jeszcze po dużym deszczu. Jakoś. Jakoś. Nie było okazji. Hmm. To co? Idziemy dalej. Takich przejść będzie jeszcze trochę. Więc idziemy. Teraz, mała uwaga. Widzicie te liście? Nie za żadne skarby świata. Nie stawajcie na nich. Dlaczego? A bo dlatego. Widzicie? Pod tymi liśćmi jest warstwa błota i wody. Wchodzicie, grzęźniecie i bardzo łatwo, żeby zjechać na dół. A to nie jest same błoto. W środku są małe gałązki. No i to jest niezbyt bezpieczne. Wiem, bo sam się przejechałem na tym, więc wiem, że to nic przyjemnego. Mniej więcej tak to wygląda latem, gdy nie wie się gdzie się iść. Bo strzałki pokazują właśnie, że gdzieś tu trzeba skręcić. No ale jak trzeba się rozejść dookoła, to wszędzie trawa, trawa, jeszcze raz trawa. A to widać wystarczy iść non stop tutaj taką fajną wydeptaną ścieżką. Jesienią i zimą tu też jest droga, nie jest zarośnięta, więc tędy dalej nie idziemy. Tylko skręcamy tu. Tak, tutaj. Tam jak zaraz wejdziemy, tam, gdzie zaraz zamieszczę filmik, gdy jest było bardziej, mniej zielono. Jest to bardziej widoczne, ale na z tego miejsca jesienią i zimą widać na drzewie taką maseczkę covidową. Jest to oznaczenie niebieskiego szlaku. <laughs> znaczy, oczywiście, tam jest oznaczenie na drzewie, że tam jest szlak, ale tak można mniej więcej sugerować się tymi strzałkami, że gdzieś tutaj, dosłownie naprzeciwko tej strzałki, która pokazuje ci dosłownie, jak wychodzisz, idziesz w inną stronę tego szlaku, że masz iść w dół. Tak, ty masz się kierować na tym drzewie, żeby dostać się tu, wejść tam i dalej niebieskim szlakiem. Dobra, to idziemy. A tak jak wspominałem, macie tutaj znak pandemii, maseczka oznaczenie niebieskiego szlaku. Jak już wejdziecie w głąb. Normalne oznaczenie na drzewie. Widoczność zerowa. No ale no takie Małe niuanse na szlaku muszą się zdarzyć. I tak jest dobrze, że jest oznaczenie, pandemiczne, ale jest. Nie wiem, kto to zawiesił, na pewno żaden leśniczy. No, ale dzięki temu ci, którzy nie znają szlaku na pamięć, mogą nim iść. Nie gubiąc się. Koniec. Koniec szlaku górskiego niebieskiego. Teraz jak tylko zejdziemy na dół, zacznie się szlak leśny. To nie znaczy, że górek po drodze nie będzie. Będzie jeszcze jedna solidna górka przed nami. a że nie się leje. Aktualnie znajdujemy się na parasolu, na miejscu, który może mało osób kojarzyć, bo tylko dochodzą tutaj... Komar. Dochodzą tu na dół, na mostek i nawet nie wiedzą, że kawałek... Mogą podejść i usiąść przy tak ładnej jacie. Niestety była często niszczona. Na szczęście aktualnie jeszcze się trzyma. A historię ją możecie przeczytać na dole. Aktualnie muszę coś zjeść. Wiem, że Was to nic nie obchodzi. No i idziemy na dalszą część. Na razie przeszłem około 5 km, więc jeszcze. Drugie tyle przede mną. Je! Yeah. A, idziemy jeść. Cześć. W tym jednym miejscu zbiegają się trzy szlaki: szlak zielony, szlak niebieski, szlak czerwony. Szlak niebieski i zielony biegnie do parasola. Czerwony razem z niebieskim idzie tu. Do góry. I tam właśnie zmierzamy. A jakby co? To właśnie tutaj większość osób przychodzi. A, na ten charakterystyczny mostek. I wraca czerwony z powrotem do barzantarni. Znaczy, fu, do bazantarni, <laughs> Wraca z powrotem do restauracji myśliwskiej lub na polany. A tu naprawdę trzeba przejść przez ten mostek, pójść kawałek do góry i jest już parasol. To jest. Jesienią nawet go stąd widać. No teraz go nie widać. No co? Idziemy dalej? Idziemy? Może to jest bardziej uczęszczany szlak. To dalej nie zmienia, że czasami, hmm. czasami taka Nimolisienki jest strach, że Spotkam wilka albo łosia. Posarne spotkasz, to nie jest żaden problem. Przebiegnie najwyżej obok i ucieknie do góry. A łoś? O, alarm włączyłem leśny. A jak łosia spotkał, to ja nie wiedziałbym jak zareagować. Pewnie bym stanął jak w ryty, i bym patrzył na niego. Tak w sumie mi się zdarzyło koło leśniczówki Dębica. A podszedł do leśniczówki, a zobaczył na mnie. Ha, hello. I sobie poszedł dalej na szczęście. No wilka... Stadu wilków na szczęście jeszcze ani razu nie spotkałem. Nie mam zamiaru spotkać. I mam na razie, że nie spotkam. A to... Znaczy nie byłoby zbyt miłe spotkanie Ale w razie mu mam statyw Mam czym się bronić Mało to pomocne Ale czegoś trzeba się chwytać do obrony Na gołe pięści kontra zęby to raczej długo bym nie pożył Dobra, idziemy na ostatnią górkę Jedną z wyższych na szlaku, gdzie będę szafał, ten mi strzeli do góry. Więc do zobaczenia na górze. No Weszliśmy na górę Jagielońską, która ma 116 metrów nad poziomem morza. Jedna z większych górek, tak, nie największy górek na szlaku niebieskim. Fuh. Ciężko się tu dostać, można dostać zadyszki. Ścieżka oczywiście jest prosta, łatwa, bez. A Powiedzmy bez błota, porównując do tego, co przeszliśmy wcześniej, to pikuś. Oczywiście to jest kawałek trasy leśnej, nie górskiej. Ale teraz praktycznie schodzimy w dół do restauracji myślickiej i jesteśmy w domu. Ach, jaki przyjemny wiaterek, ojej. Dobra, koniec chłodzenia, idziemy dalej. Po zejściu z góry kierujemy się w stronę myślickiej i dużej polany już. A jednocześnie idziemy trasą Green Velo, więc praktycznie jest tu płasko i przyjemnie. Jeśli, jeśli ktoś nie wie, to Green Velo to jest dla rowerzystów, więc jest to ubite. Więc jest przyjemny spacerek, można tu na spokojnie rowerem, wózkiem przyjść można spokojnie tu spacerować. No tylko trzeba uważać na rowerzystów, którzy często gęsto jadą tu bardzo szybko. Sam jestem tego przykładem, tak wiem, że nie powinno się tu jechać za szybko, ale... Jak zjeżdżasz z górki, to nie, nie ma zmiłuj. To jest aż za fajnie, żeby nie jechać, wolno. nie jechać wolno. Nie jechać szybko. A i zapomniałem wspomnieć, że na tej trasie Green Velo i jak też niebieskim są dostępne takie owiaty. Po drodze mamy ich sztuk dwie. Tak, dwie. Do jednej trzeba lekko odbić, ale jest. No, można sobie siąść, odpocząć. Jest miejsce na. Ognisko, sałamecki, śmietnik, stawek, do którego nie polecam chodzić. No, nawet przygotowane z drewna, jakby ktoś chciał. Nie zawsze tu jest, ale aktualnie się znajduje. I idziemy dalej tą ścieżką. Samej tej ścieżki można też przedostać się na inne szlaki, które mam zamiar oczywiście sfilmować i Wam pokazać kiedyś. Mam nadzieję że w tym roku, że w tym roku mi się to uda. A ja idę sobie spacerowym tempem do samochodu. Próbuję to zbliżyć, ale pewnie słabo będzie widać. Ktoś mi powie, co to jest? Wiem, że jakaś lufa broni, ale jak, i jak ona się tam znalazła? Chętnie się dowiem. Liczę na Was.